Sensacja w Pucharze Ligi. Po świetnym meczu i konkursie rzutów karnych Z K M Gdańsk pokonał Budros kropka P L i w ćwierćfinale Red Box Tyskie Cup zmierzy się z M Z Z-em. Był to niewątpliwie mecz bramkarzy, którzy bronili w niesamowitych okolicznościach. Jednak to golkiper zwycięzców został M V P meczu, ponieważ dodatkowo obronił dwa rzuty karne.
Andrzej, jak ty to robisz?
No nie wiem. <laughs> Lata praktyki.
Dwa karne. Dzisiaj byliśmy w karnych dużo lepsi, bo i w meczu jeden wykorzystany, co prawda z dobitki, ale jednak. Ale mecz był wyrównany, ale oczywiście wielki pokłon w stronę bramkarzy, szczególnie w stronę Andrzeja.
Wygraną z Budrosem autobusy i tramwaje pokazały, że Ekstraliga im nie straszna i że sporo w niej wiosną mogą namieszać.
Myślę, że na wszystko przyjdzie czas. Na razie chcemy jeszcze powalczyć w pucharze. Na pewno e, smaki mamy na Ekstraligę. Teraz po meczu prawdopodobnie nikt w to nie wątpi, że powinniśmy zagrać w tej Ekstralidze, ale zobaczymy. Niech się ta liga skończy najpierw.
Ale, ale dobrze powiedziałeś, że smaki, bo y, to jest Red Box Tyskie Cup i nagroda pewnie będzie jakaś tyska. Co, ty, co wy na to?
Mm.
Jest to dla nas dodatkowa mobilizacja.
Tak.
Dobrze, to jeszcze bram, y, bram, bramkarz. Słuchaj, no ostatnio w meczu z Partnexem zastąpił cię kolega, też szło mu nieźle, ale jednak koledzy cię mocno pozdrawiali i, i żałowali, że cię nie było. To jest duży, duży jakby pokłon w, w stronę, w stronę ekipy.
No tak, dziękuję właśnie drużynie za wsparcie. No nie mogłem akurat być, bo nie byłem w kraju, także.
Oczywiście pozdrawiamy zespół, jak zwykle. I bardzo dziękujemy za zaangażowanie. Pozdrawiamy Z K M. Andrzej, kogo ty pozdrawiasz?
No ja moją rodzinę, bo oglądają w internecie Red Box, także te filmiki, które się pokazują, na pewno moi synowie i żona będą oglądali.